Witajcie kochani. Chciałbym Was zachęcić do, do trenowania razem z Markiem. A w zasadzie do tego, by on stał się Waszym mentorem, trenerem, byście pozwolili mu trochę zajrzeć do swojego życia w kontekście treningu. Miałem z Markiem przyjemność i ogromno, ogromny przywilej trenować około dwóch lat. Zgłosiłem się do niego, ponieważ miałem taki ciekawy pomysł. Otóż chciałem zrobić prezent na je, jej czterdzieste, prezent mojej żonie, na jej czterdzieste urodziny i wymyśliłem sobie, że stworzę super gościa, który będzie miał niezwykłą wagę, niezwykłą rzeźbę, niezwykłą kondycję. Dałem sobie na to pół roku i muszę Wam powiedzieć, że taki wstępny cel przez te pół roku udało mi się zrealizować. Ale tak naprawdę trenowaliśmy około dwóch lat i waga, forma, ale nie tylko forma taka fizyczna, również forma taka psychiczna wzrosła u mnie do takiego poziomu, że tak naprawdę uzależniłem się od tych treningów. Przebywanie z Markiem podczas treningu to nie była tylko forma harówki, bo to była harówka. Czy ktoś zapytał, czy było lekko? Nie, nie było lekko, bolało, ale muszę powiedzieć tak. Marek jest niezwykle utalentowaną osobą, z takim niesamowitym wyczuciem, z taką niesamowitą kompetencją, rozpoznaniem do potrzeb człowieka. Czyli on rozpoznał, co ja tak naprawdę potrzebuję i nie, yy, nie męczył, nie forsował pewnych swoich ambicji, tylko całkowicie dostosował moje potrzeby do tego treningu. Yy, To był niezwykły czas i muszę powiedzieć, że nie, gdyby nie fakt, że musiałem wyprowadzić się no, poza Poznań, to na pewno bym z Markiem dalej trenował. Jeżeli zastanawiasz się nad tym, e, czy warto, no to chcę Ci powiedzieć, że to jest niezwykły człowiek. Spróbuj, poznasz go i na pewno nie pożałujesz. E, Także Marek, jeśli, jeśli będzie kiedykolwiek taka możliwość, żebyś przeprowadził się tu, gdzie ja teraz jestem, dawaj, będziemy jechać dalej. Pozdrawiam, cześć.